Albo przyjdziesz.
Witamy w kolejnym odcinku babci Hani.
Kącika babci Hani. Wita kto?
Lilia.
I babcia Hania. Zapomnieliśmy się przedstawić? No ale w każdym to robimy, to na pewno każdy wie, jak masz na imię ty i jak mam na imię ja. W poprzednim odcinku Pinokio dostał gruszki, które zjadł razem ze skórkami i ogryzkami.
Ogryzkami.
A co było dalej? Zaraz zobaczymy. Odcinek 8. Dżepetto dorabia Pinokiowi nowe stopy i sprzedaje własne palto, aby kupić elementarz. Wiesz, co to jest palto? <laughs> Kiedyś tak się mówiło na takie grube zimowe kurtki. Teraz mamy kurtki, a kiedyś to były palta. <laughs> Gdy tylko pajacyk zaspokoił głód, zaczął nękać Dżepetta, aby ten zrobił mu nowe stopy. Ale Dżepetto, chcąc go ukarać za poprzednie wyskoki, przez pół dnia nie reagował na prośby i łzy pajaca. W końcu spytał. O, witamy Gabrysia. <laughs> A po cóż niby miałbym ci wystrugać z drewna nowe stopy?
Nie zdążyłam.
Może po to, byś szybciej dał nogę z domu? Daję ci słowo honoru, obiecywał pajac ze łzami w oczach. Od dziś będę już grzeczny. Wszystkie dzieci tak obiecują, kiedy o coś proszą. Ale ja różnię się od wszystkich dzieci, jestem najlepszy i nigdy nie kłamię. Przyrzekam ci, tatusiu, że nauczę się jakiegoś rzemiosła i będę wsparciem
Pinokio.
twojej starości. Dżepetto wprawdzie stroił srogie miny, ale w oku kręciła mu się łza, a serce topniało jak wosk na widok opłakanego stanu pajacyka. Niezwłocznie wyszukał dwa kawałki drewna, sięgnął do narzędzi i zabrał się do pracy. Nie minęła godzina, a nowe stopy były gotowe. Były kształtne i zgrabne, jakby wyszły spod rąk artysty. Uporawszy się z pracą, Dżepetto rzekł do Pinokia. A teraz zamknij oczy i pogrąż się we śnie. Pajac zamknął oczy i zasnął, ale tylko na niby. W tym czasie Dżepetto rozrobił w skorupce nieco kleju i wprawnym ruchem umocował stopy na właściwym miejscu. Zrobił to tak precyzyjnie, że nie został nawet ślad po sklejeniu. Gdy tylko Pinokio poczuł, że ma znów stopy, zwinnie zsunął się ze stołu, na którym leżał. Zaczął skakać i fikać koziołki jak szalony. Żeby ci okazać swoją wdzięczność, pragnę natychmiast iść do szkoły, rzekł pajacyk do swego taty. Dobre z ciebie dziecko, ucieszył się Dżepetto.
Ale żebym mógł iść do szkoły, muszę się w coś ubrać. Dżepetto był ubogi i nie miał ani grosza przy duszy. Zrobił więc pajacykowi ubranko z papieru w kwiatki, buty z kory drzewa, a czapeczkę ze skórki od chleba. Pinokio pobiegł do miski z wodą i przejrzał się w niej niczym w lustrze. Zadowolony z siebie oświadczył, pusząc się jak paw. No, teraz wyglądam jak prawdziwy pan. Wyglądasz nieźle, ale pamiętaj, że wielkiego pana wyróżnia nie piękny, lecz czysty i schludny strój. Abym mógł pójść do szkoły, brakuje mi jeszcze jednej rzeczy. I to rzeczy najważniejszej, elementarza. To prawda, ale jak go zdobyć? Zastanawiał się Dżepetto. Nic prostszego, przecież elementarze sprzedają się w księgarni. Ba, ale skąd wziąć pieniądze? Ja nie mam ani grosza, stropił się Pinokio. Moje kieszenie też są puste, przyznał Dżepetto. Tu wesołek Pinokio zasmucił się, bo nawet dzieci wiedzą, co to znaczy prawdziwa bieda. Z każdej sytuacji jest wyjście, krzyknął Dżepetto i wybiegł z domu, narzucając na siebie stare, barchanowe, połatane palto. Po chwili wrócił z elementarzem w ręku, ale nie miał już na sobie palta. W samej koszuli dygotał z zimna, na dworze bowiem sypał śnieg. Co się stało z twoim paltem, tatusiu? Sprzedałem go. Dlaczego to zrobiłeś? Bo nie lubię się zbyt ciepło ubierać. Myślicie, że to prawda?
Nie, tylko chciał być miły dla Pinokia.
Pinokio szybko domyślił się prawdziwej odpowiedzi na swe ostatnie pytanie. Wziął ojca w objęcia, tuląc go i całując. I tak się kończy 8. odcinek przygód pajacyka Pinokio. Dziękujemy za wysłuchanie i zapraszamy do subskrypcji kanału. Pa, pa!
I widzimy się w następnym odcinku.